Witam Was serdecznie wszystkich na moim kanale, z tej strony oczywiście Fronix, a w tym filmie zaprezentuję Wam dystrybucję opartą na Ubuntu i na Kubuntu, która pochodzi w sumie z Niemiec, jest to TUXEDO OS, tak, KDE Plasma. Porozmawiamy sobie o tej dystrybucji, zobaczymy, jak to działa, więc ja już też Was nie zanudzam tym wstępem, bo wyjeżdżam zaraz, także widzimy się już jak już będę oczywiście na mojej stronie, na tej stronie tej oto dystrybucji. Dobra, a więc jak sami widzicie, jesteśmy tu już oto na stronie internetowej tej naszej oto dystrybucji i bardzo też Wam chciałbym przeprosić, ponieważ niestety w tym filmie nie będzie real hardware. Będziemy po prostu dzisiaj no, na maszynie wirtualnej z powodu właśnie też takiego, że wyjeżdżam, nie miałem czasu tego ogarnąć, czy próbowałem w sumie, ale niestety coś z moją przejściówką znowu jest nie tak, po prostu mi się zawsze wygina, ja w takim miejscu źle wkładam, że no bardzo Was to przepraszam, niestety dzisiaj nie będzie real hardware'u i nie, i ja Wam mówię, ta dystrybucja, od razu Wam mogę powiedzieć, że ona się nadaje do gier, bo po prostu nie jest to do końca Rolling Rolex, natomiast oni biorą jakby wszystkie, większość po prostu dużo pakietów i tym podobnych rzeczy właśnie są one up to date po prostu, nie? Bo to jest semi-Rolex, natomiast oni też troszeczkę to jest też Rolling Rolex, ponieważ niektóre rzeczy właśnie są tam brane, właśnie dlatego też jest nowa KDE Plasma i nowe narzędzia, więc to właśnie jest tam powiedziane. Natomiast jeżeli chodzi o gry, to dystrybucja jest super i to mogę wam powiedzieć. Że jeżeli chodzi oczywiście o sterowniki karty graficznej, to ja uruchomiłem na real hardware'ze i zaufajcie mi, że mi odpaliły się, nie musiałem nic robić, one się zainstalowały od razu, po prostu nic. I to bodajże z 530, ale z tego co widziałem, że wyszła 535 sterowników, natomiast to i tak można sobie tam dograć, doinstalować, więc z tym to problemu nie ma, więc od razu wam mówię, po prostu sterownikami jedne z nowszych, naprawdę, to mi się bardzo po prostu podoba. Także no, przejdźmy już może do tej dystrybucji, natomiast tak, dystrybucja pochodzi z Niemiec, tak, z naszego sąsiada. Jest to niemiecka dystrybucja i co ciekawe, generalnie oni też mają swoje komputery, swoje jakieś tam te gotowce, nie? I nawet laptopy i nie dość, że oni, i na tych właśnie laptopach jest ten system i to jest po prostu fenomenalne, że no taka firma zrobiła niby, że swój system się różni od Windowsa, nie? Dlatego to jest właśnie bardzo fajne. Jeszcze sobie zobaczymy w sumie te laptopy, nie wiem, bo tam też może sobie być procesory, jakie chcemy, możemy wszystko tam wybrać sobie, nie? Dobra, to przechodzimy. Jak sami od razu, jeżeli chodzi o kernel, jaki jest tutaj w tej dystrybucji, to on jest troszeczkę zmodyfikowany, jest on tak, no trochę, powiem, że nawet lepszy od tego kernela, jaki tam jest w Ubuntu i tym podobnych dystrybucjach. Ja wam mogę powiedzieć w ogóle, jakie tutaj rzeczy między innymi ogarnęli. Generalnie oni poprawili też jakby zewnętrzne wejście Thunderbolt, Thunderbolt, Jezus, nie wiem tego wymówić, ale tak, no poprawili to i przy właśnie tym kernelu i to normalnie działa, bo ja mogę wam powiedzieć, że to jest lepsza jakby kompatybilność z całym hardwarem w tym kernelu i to jest naprawdę bardzo super. Tak samo jak i to właśnie ogarnęli z tym zewnętrznym właśnie tutaj, no, Thunderboltem, nie? Jezus, przepraszam was, że nie umiem tego wymówić. Mam wadę wymowy zresztą, przepraszam też tak, że szybko mówię, no ale tak jest po prostu, nie? Staram się to jakoś tam poprawić, ale dobra. Jeżeli generalnie chodzi też o jakieś tam zmiany, jakie na przykład wprowadzili, generalnie wprowadzili właśnie też to, że po prostu kiedy przykładowo jest taka rzecz jak włączyli ogólnie PSR, tak. Jest to jakby po prostu ona mówi o tym, jakby w systemach operacyjnych to to, że po prostu przykładowo kiedy na przykład, nie wiem, zostawicie komputer, pójdziecie gdzieś tam i nie będziecie nic odświeżać, to wtedy jakby karta graficzna, jaką mamy w komputerze, po prostu się usypia, nie? I oni właściwie to włączyli, więc to też jest super nowy, fajna rzecz po prostu, że wtedy, no, nie pobierają po prostu, nie pożerasz tyle prądu, po prostu się usypia. Natomiast mogę wam powiedzieć to, że najnowsza wersja tego, właśnie na takich dystrybucjach Ubuntu i tym podobne, nie? To ta nowsze wydanie tego właśnie jest taka trochę bugujące po prostu. Natomiast tutaj oni nie zaktualizowali tego na tym Tuxedo i stwierdzili po prostu, że zostawią tą starszą wersję, przez co, no, która właśnie przyjęła się, że system działa lepiej z tym oraz też to, że no, że po prostu też oszczędza baterię, a tam też nie oszczędza, więc to jest nawet okej wiadomość. No i też w sumie poprawili, jeżeli chodzi o takie nowości, takie jedne, to poprawili jeszcze też to, że dla jakby, no, dla kart od Intela albo po prostu dla Intela również, no, poprawili po prostu to, że monitor zewnętrzny się nie buguje, bo były takie problemy, już tam mówili, więc to fajnie, że też to tutaj ogarnęli, jeżeli chodzi o najnowsze wydanie Tuxedo, bo ono jest bodajże chyba z 30 maja, czy tam lutego, to jest to wydanie, więc ono ma tutaj też jeden z nowszych kernel, natomiast on jest trochę tutaj specjalnie ogarnięty, bo wiecie, to też jest dystrybucja specjalnie pod ich komputery, w ogóle też swoją drogą to widziałem na tej dystrybucji, że jest też tutaj taki ich jakby program, tam, który umożliwia, nie wiem, tam ustawienie, ile rdzeni chcemy, żeby procesor wykorzystywał, czy tam wykorzystanie procesora, mam takie podglądy, możemy coś tam, nie wiem, Pobawić się tam napięciem wentylatorów, przeróżne rzeczy, więc wtedy się to ogarniemy, myślę. I co jeszcze by tutaj wam generalnie powiedzieć o tej dystrybucji? Powiem wam jeszcze to, że no dystrybucja nie ma tutaj, jest ona oczywiście oparta na Kubuntu, tak, jest ona oparta na Kubuntu, natomiast nie ma tutaj żadnych snapów, oni mają tutaj swoje własne pakiety, w sensie swoje własne po prostu, no wiecie. Tutaj nie ma żadnych snapów, też tam są flatpaki w tym ich GUI, natomiast też tutaj oni mają swoje i one też po części to też dystrybucja właśnie, no, semi-Rolex, czyli po prostu to, że wszystko jest po prostu up to date, nie? I dlatego właśnie też plus jest taki, że właśnie tu mamy najnowszą plazmę i tym podobne, no, dużo najnowszych wydań po prostu, więc jakby tutaj to naprawdę super. I nie ma aż takich wielkich aktualizacji, po prostu wszystko trzeba, tutaj nie ma tak, że stawicie jeden system na ileś miesięcy, tylko tu musicie upgrade'ować co tydzień może. To nie działa tak, że sobie 4, 4, 2 miesiące poczekacie i będziecie aktualizować, po czym wam system nie uruchomi się. No to tak tutaj nie działa niestety. To mogę wam generalnie tutaj powiedzieć, jeżeli chodzi o to. O te rzeczy. Zaraz sobie jeszcze posprawdzamy tą dystrybucję, jak ona tutaj wygląda w naszej maszynie wirtualnej oczywiście. No, co my tu jeszcze mamy? No dobra. I to jak sami widzicie też tu jest not only offer, czyli że tutaj też mówią, że nie jest on na tych ich PC-tach i tam notebookach i tam nie tylko, można pobrać to na normalnym komputerze. Jak ja mam tutaj, nie? No based on, no jest tutaj na KDE Plasma Desktop, jak sami widzicie. Więc to jest, ja tu od razu wam powiem, że to jest tylko plazma. Tutaj nie ma żadnego gnoma, jest sama plazma. I szczerze jakby ja szanuję tą dystrybucję też za to, że używałem jej na moim Dellu, tej dystrybucji. Bateria po prostu, no, tak długo wytrzymywała, że to kocham to po prostu, kocham to, jak bateria dłużej wytrzymuje, to jest bardzo ważne, nie? Dobra, co my tu jeszcze mamy? To już myślę, że nie ma nic takiego ciekawego na tej with optimized hardware TUXEDO customers with different levels of knowledge about computers, tam z różnymi wiedzami na temat komputerów. No to jest jakby, wiecie, taka opisówka, nie? Ale też dobrze, że takie też napisali. To the first time via Xeno and are happy about comfort, to jest preinstalowane, z komfortu są zadowoleni, więc jakby, wiecie, ja tutaj nie będę tego czytał, bo tutaj to nie ma sensu. Powiedziałem wam troszeczkę o tej dystrybucji, bo też to nagrałem bardzo na szybko, jeszcze chcę jeden film zrobić, żebyście mieli na zapasik. Także widzimy się już kiedy będziemy już na maszynie wirtualnej, także już się widzimy. Dobra widzowie, a więc oficjalnie jesteśmy już oto na naszym pulpicie. I tak, jest to no w sumie plazma, aczkolwiek no naprawdę tapeta bardzo przyzwoita. Takiej tapety bodajże nie ma chyba w normalnych tutaj tapetach środowiska KDE Plasma, ale okej, więc myślę, że sobie możemy teraz tu przejść do tego tutaj naszego systemu. Także co tu jest fajne, zobaczcie.
Zacznijmy może, weźmy sobie najpierw od standardowej, czyli wchodzimy sobie tutaj w terminal, console, wpisujemy, no neofetch oczywiście, oj. I tak, no jak sami widzicie, mówiłem, że dystrybucja oparta na Kubuntu, kernel 6.2.0 to jest jeden z nowszych kerneli, Full HD, Plasma, najnowsza Plasma, no, terminal console defaultowy i zżera nam około, no 1 GB i to jest ok, naprawdę. Przyznam, że nie zżera jakoś dużo, więc z tym tutaj nie ma żadnych problemów. Także przejdźmy sobie może tutaj do tej dystrybucji tutaj, jeżeli chodzi, co tutaj oni mają. No jeżeli chodzi oczywiście about, możemy sobie wejść tutaj w system settings, to jest defaultowa Plasma, o jaka tu ma, ja sobie dam ciemny motyw, apply. O, no i tutaj w sumie ja pamiętam, jak nie wiem, w niektórych dystrybucjach właśnie były problemy z tym motywem, natomiast tutaj to, może nie, może to była starsza Plasma. No i tu jak sami widzicie mamy X11, tutaj jakby co, Waylanda nie ma, oczywiście nie testowałem na Waylandzie, aczkolwiek na Waylandzie powinien no chyba wszystko działać, nie wiem tam jak z sterownikami od NVIDII, bo wiecie, drivery Wayland to się nie łączy po prostu z Nvidią, natomiast no, tego akurat sobie nie sprawdzimy niestety. Oj, musiałem się, dobra. Więc dobra. Przejdźmy tutaj sobie dalej. Mamy tu oczywiście VMware, także co tutaj ta dystrybucja ma w sobie? Ma takie coś, zobaczcie, jest to Tuxedo Control Center i tak, ja podziwiam to, że to jest ich oficjalny tutaj jakby, no statystyki, nie? Tu mamy tak, tu mamy częstotliwość procesora, tu mamy temperatury procesora, tutaj mamy CPU fan, sami wiecie pewnie, co to jest. Więc mamy tutaj no super naprawdę rzeczy. Mamy na przykład tutaj profiles i teraz tak, tutaj oczywiście mamy różne opcje do wyboru, jeżeli chodzi właściwie o ten Tuxedo Center, no Control Center, czyli tak, pełny performance i jakby korzyść z no większego hałasu i z wyższymi temperaturami. Więc jeżeli ktoś woli lepszy performance i większy hałas tak, tej bestii, <laughs> no to polecam, no jakby wiecie, macie tutaj do wyboru różne rzeczy, tak samo mam tutaj, ale teraz dla takich osób, które wolą ciszę i spokój, to mam tak, Cool and Breezy, czyli zredukowana moc, która korzyści ma z tego, że po prostu ma mniejsze temperatury i no i tak samo właśnie tutaj hałas. Natomiast jest mniejsza wydajność. No ale no jeżeli chcesz sobie, nie wiem, poprzeglądać internet i chcesz ciszę, to ustawiasz, nie? I to jest super, że jakaś mała firma w Niemczech zrobiła takie coś. System swój i takie swoje te. To jest naprawdę kawał dobrej roboty, no bo to jest po prostu No, nie do wiary, nie? To jest po prostu super. To mi się naprawdę bardzo podoba, że deweloperzy stwierdzili, że zrobią takie coś. Naprawdę szanuję ich bardzo, szanuję ich bardzo za to. Oczywiście Tuxedo Defaults, mamy tutaj change behavior, więc jakby tu macie też różne profile, możecie sobie manualnie tam też porobić trochę, nie? Ale tutaj to tak wygląda. Jeżeli chodzi o tools, mamy tutaj oczywiście keyboard backlight, natomiast niestety raczej moje, bo ja mam też bezprzewodową, jak tutaj działa, ale natomiast moja klawiatura nie wspiera raczej tego interfejsu. Natomiast może w ich laptopach to może działać, nie? I patrzcie, nie musicie nic pobierać, żadnych jakichś tam, nie wiem, jakiś tam, wiecie, nie? Jak tam macie od nich sprzęt. Wszystko robicie tutaj. Nie musicie nic pobierać wtedy, nie? To jest super. Wszystko macie tutaj po prostu, nie? Acquire, tutaj mamy oczywiście, no to jest, nie, to nie jest jakieś istotne. Tu mamy oczywiście Profile Setting, Display, Fan Control, Webcam, System Performance, to już raczej tyczy laptopów się bardziej, tych ich właśnie tutaj. Settings mamy tu oczywiście, Global Profile Settings, CPU, możemy sobie też Activated, możemy też Unactivated, możemy tutaj robić wszystko, Theme mamy tutaj nawet cały, możemy dać sobie Light, Dark, o, no, sami widzicie, Tomtai, no to jest jakiś błąd, a rozumiem, dobra, dobra, to się, dobra, kiedy są drivery, zgubiłem, dobra, okej. No, tak to tutaj działa, nie? Dlatego to po prostu jest super i fajnie, że deweloperzy na takie coś po prostu wpadli, nie? To po prostu mi się bardzo podoba. I nawet śmieszna rzecz, bo oni nawet zrobili taki fajny tutaj, no, taki coś jak Balena Etcher lub Rufus, że sobie pobierasz pendrive, dajesz ISO i masz. To jest dosłownie podobne jak, nie wiem, czy się inspirowali Balena Etcher, ale no, to po prostu wygląda dosłownie tak samo, tylko że jest inne logo i jest inny kolorek, nie? <laughs> A to śmieszne w sumie, bo patrzcie, nie musimy nic pobierać, żadnego AppImage'a, czy tam AUR-a, jeśli ktoś lubi. Macie od razu, nie? Out of the box, więc jeżeli... Ja od razu wam powiem, że dystrybucja naprawdę dla początkujących jest serio spoko, jakby instalator jest to defaultowy Calamari, jakby no wiecie, no Calamari to nie jest jakiś trudny instalator. No wszystko pewno sam z GUI pobieracie, możecie pobierać z GUI, to jest naprawdę dystrybucja moim zdaniem dla początkujących i początkująca osoba mogłaby sobie z nią poradzić. Naprawdę. Ja używałem tej dystrybucji, jak zaczynałem ze swoją przygodę z Linuxem, znaczy to trochę na Dellu, tam może z parę miesięcy, nie było problemu. Więc no naprawdę, jakby nie jest ona jakaś skomplikowana jak NixOS, który mówiliśmy w poprzednim filmie. No. I to mi się naprawdę bardzo podoba. Tak. No to są defaultowe, to jest Pulse Audio. No tutaj wiecie, możecie sobie ustawić tam, nie, jak, oczywiście jak chcecie, to jest oczywiście kabel Ethernet, no to jest defaultowa plazma najnowsza, nie? Nawet jest, no to sobie wygląda jak Windows.
Oj, sorry, że to maszyna wirtualna, ale zrozumcie, to jest maszyna wirtualna. Tutaj nie winimy tego systemu, nie, tutaj tego nie winimy. No, to są defaultowe już programy z plazmy, Coverage, no, Spectacle, Screenshot, no to macie, no, to są defaultowe programy już od plazmy, nie? Ale no, mamy tu Kate oczywiście, gry, mamy tutaj jakieś Sudoku Game, no jeżeli ktoś lubi grać w takie gierki, to z nich pogra. I teraz tak, jeżeli chodzi właściwie o, no kamera, Elisa, jakiś music player, no jest defaultowy VLC, czyli odtwarzacz typowy na Linuxie. Mamy oczywiście też tutaj LibreOffice i ja to sprawdzałem i to jest najnowszy LibreOffice, to jest 1.7.5, najnowsze wydanie LibreOffice. Bardzo mi się naprawdę podoba, jakby przyznać, że no super, naprawdę najnowsze wydania tego tutaj są, bo to jest bodajże chyba z ich repo, to jest chyba z ich repo było pobrane, to nie jest, że tam Flatpak, to wszystko jest od nich, nie? Najnowsze. Akurat tutaj to też nie jest jakaś taka dystrybucja, że nie wszystko jest najnowsze, bo Firefox w NixOS był nowszy, nie? Aczkolwiek to tam można w Flatpaku pobrać, bo tam też mamy takie GUI, zaraz wam te GUI zresztą pokażę. To jest te GUI, to jest defaultowy GUI od Plazmy w sumie, aczkolwiek tutaj mamy do wyboru po prostu, no nie wiem, zobaczcie, mamy tutaj na przykład Firefoxa, nie? I tu mamy sources, możemy sobie wejść TUXEDO OS, czy tam Flatpak, nie? Ale tu nie ma żadnych snapów. Więc widać, że są tutaj oduzależnieni od snapów, od Ubuntu. Ubuntu! Tak, od Ubuntu. Tak. Mamy oczywiście też tutaj, ja wam zaraz, czekajcie. No, tu VLC mamy oczywiście tutaj. GIMP tu nie jest najnowszy, to mogę wam powiedzieć, natomiast no jeden z nowszych, a nie najnowszy. <laughs> Więc jakby tutaj wam, no Jezus, ja to maszyna wirtualna, przepraszam was za to, naprawdę, no. Zrozumcie mnie źle, no to jest maszyna wirtualna. Tak ten system się, no. Nie, to jest maszyna wirtualna, bo to po prostu wiecie. O, dobra, już mi się odpaliło. Z góry was przepraszam, bo to no wiecie, no, maszyna wirtualna. Nie mogłem na hardware zrobić, przepraszam was, to bym wam pokazał może więcej rzeczy. Z tymi sterownikami, z Waylandem może bym wam coś pokazał, ale no trudno, trudno. To jest taki system, ale ważne, że zaraz myślę, że ten, jeszcze sobie tutaj coś dopowiemy, nie? O, dobra, czekajcie, już mi się odpali. No loading, loading, ok. No mamy tutaj różne rzeczy, mam tutaj Kate na przykład. Jest maszyna wirtualna, procesor jest tak żerowany. No, tu mam oczywiście GIMP. I to nie jest najnowsze wydanie, natomiast no to jest tak, to jest TUXEDO OS, to jest w Flatpaku chyba. A, w Flatpaku jest najnowsze wydanie, więc tutaj zresztą sami widzicie, nawet tu mamy w Flatpaku najnowsze. Kurde, maszyna wirtualna! Przepraszam was, tak przeszkadza, no. No, to już jest nowsze, więc jeżeli chcecie nowsze, to pobrajcie Flatpaki, jeżeli nie macie Flatpaków, to I ile chcecie najnowsze wersje, no to wybierajcie z czego innego, tam AppImage na przykład, nie? Jeżeli już tak jesteście uparci. <laughs> Oczywiście, nie? Lutris, tu mamy generalnie wszystko, nie? Discord, Steam. O, nie wiem, ja teraz jestem na maszynie wirtualnej, więc nie zrozumcie mi źle, że tutaj ten. Dobra, tutaj jest, wiecie, jakieś tam, o, no jest Lutris, no. Oczywiście mamy tutaj, no, to jest Sources, to jest oczywiście Tuxedo i tutaj bodajże jest jaka, to jest 0.5.13. No, to chyba jest akurat identyczna wersja, więc tutaj no. Więc naprawdę, no jeżeli oczywiście wejdziemy sobie w Firefoxa, to mamy tu 1.13, no nie jest to na jakiś stary Firefox, ale no nie najnowszy na pewno. Aczkolwiek możecie sobie pobierać nowsze, więc tutaj wiecie, macie możliwość wielkiego wyboru po prostu, nie? Oczywiście, no. Wiecie, jakby serio nie jest, jest to ok, to mamy też tu VirtualBoxa. Naprawdę, dystrybucja jest ok, do grania się nadaje, do pracy, do różnych rzeczy, na przykład, nie wiem, do przeglądania internetu, do wszystkiego się nada ta dystrybucja, no do serwerów raczej nie. Ale no, wiecie, no, to jest dystrybucja po prostu tutaj od, no, naprawdę bardzo prosto stworzona, tutaj nie ma jakichś trudnych rzeczy, no, upgrade'ujecie, to jest apt normalnie, to jest na Ubuntu. Możecie sobie powiedzieć różne repo, mamy fajny ten Control Center, no, to wiecie, tutaj nic nie ma z Proberem, żadnych problemów, no. Wiecie, to nie jest jak Debian, bo Debian to wiecie, stary, nic się nie zmienia kompletnie jakoś nie. A tutaj to mamy jakieś autorskie rzeczy, a tam to wiecie, to jest to samo, nic się nie zmienia, nie? Tutaj troszeczkę błędów ogarnęli, nie? Więc naprawdę, to jest super alternatywa, jeżeli lubicie KDE Plazmę i no, bo to też jest dystrybucja ogarnięta bardzo z KDE, to i wszystko jest, jeżeli chodzi o plazmę, o te rzeczy najnowsze są, najnowsze. Bo to też oni z Rolling Release'ów biorą to wszystko, najnowsze tu wszystko jest. Ktoś lubi najnowszą KDE Plazmę, ktoś chce, żeby bateria była potężna, ktoś chce, żeby system był jakiś w miarę nie bardzo wymagający, bo to nie jest, jak na KDE Plazmę to jest bardzo lekki system, naprawdę. To niech to bierze. I tyle, no. Ja tutaj już wypowiedziałem się trochę na temat tego systemu. Nie mam nic do niego. Nie mam żadnych tutaj problemów. Działa, aczkolwiek jestem na maszynie wirtualnej. Nie wiem, czy jak to tam działa w sytuacji z Waylandem, bo wiecie, że to też jest kwestia sterowników od Nvidia. Natomiast no, w paru dystrybucjach to działa. Nie wiem, jak tu w tym przypadku działało, ale ja muszę... No, jak będzie real hardware, na następnym filmie będzie, obiecuję, przysięgam, że będzie real hardware. Znaczy nie na tym jeszcze jednym filmie, bo to jeszcze będę nagrywał po tym. To wam od razu powiem. Natomiast za niedługo będą. Kupię tą przejściówkę, ja tu już komputer przesunąłem i będzie real hardware zawsze. Bo uważam, że na real hardware lepiej, no, lepiej po prostu mam komputer pod real hardware, mam spoko speckę i będę na niej to ogarniał. Także ja wam dziękuję. Dziękuję wam za ten film.
Miłych wakacji, bo no pierwszy dzień wakacji. Też tam wiecie, co się zresztą dzieje. U sąsiadów. No, także trzymajcie się. Ja byłem